Krakowa, no i z Krakowa wszystko teraz jest w naszym lokalu, tam w tym pomieszczeniu. No teraz tylko jest trochę zarzucony ten lokal.
Spocznij. Żołnierzami wyklętymi zwykło się nazywać żołnierzy polskiego podziemia niepodległościowego, którzy wyklęci przez komunistyczny reżim nie złożyli broni. Jeszcze raz poszli do lasu bronić miejscowej ludności przed kradzieżami i gwałtami MO, UB i NKWD. W zamian za ofiarną walkę w obronie wartości, jaką była niepodległość ojczyzny, wielu z nich poległo z bronią w ręku. Innych zamęczono w więzieniach ciągłymi przesłuchaniami i torturami. A jeszcze inni po okrutnych śledztwach przechodzili pokazowe procesy, które były kpiną z wymiaru sprawiedliwości. Jedynie nielicznym udało się przetrwać stalinowski reżim, aby żyć dalej przez długie lata Polski Ludowej z piętnem reakcyjnego bandyty. Zaledwie garstka z nich dożyła wolnej Polski i ustawy honorującej ich wieloletnie zmagania. Dzisiejsza uroczystość to hołd składany tym, którzy nie ulegli, którzy dali przykład niezłomnej postawy patriotycznej i przywiązania do tradycji niepodległościowych, żołnierzom niezłomnym. Baczność do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem.
Po hymnie. Spocznij. Proszę o zabranie głosu przez burmistrza miasta i gminy Skawina, pana Pawła Kolasę.
Szanowni Państwo, jesteśmy w tym miejscu, które ma upamiętniać dawne czasy, które były w naszej ojczyźnie. Proszę zauważyć, jak wiele pokoleń jest w tym miejscu i serdecznie Państwa w tym momencie witam. Są z nami ci, którzy pamiętają te czasy i którzy za chwilę tutaj, ale i w Pałacyku Sokół podzielą się tymi właśnie wiadomościami, które przeżyli, tymi rzeczami, które sami w jakiś sposób, w których uczestniczyli, ale również jest bardzo duża grupa osób, które powinny o tych czasach, tak jak i my wszyscy, pamiętać. Cieszę się, że w Skawinie powstaje następne miejsce upamiętniające właśnie tych żołnierzy, żołnierzy niezłomnych, proszę Państwa. Była długa dyskusja, czy żołnierzy wyklętych, czy żołnierzy niezłomnych, ale myślę, że nazwa jest właściwa. To byli i są ludzie niezłomni i chwała im za to. Myślę, że pogoda wymarzona, wymodlona na taką uroczystość. Ja chciałem teraz serdecznie powitać niektórych z imienia, nazwiska, niektórych tylko z funkcji, właśnie na tej uroczystości. Serdecznie witam najważniejsze osoby w dniu dzisiejszym, które do nas przybyły, ale nie zacznę od przedstawicieli władz, ale od żołnierzy. Szanowny pan pułkownik Franciszek Orebus, gorąco witam. Szanowny pan porucznik Bronisław Czekaj, gorąco witam. Szanowny pan porucznik Piotr Pałka, prezes zarządu, serdecznie witamy. Szanowny pan Zdzisław Liskiewicz, prezes zarządu, serdecznie witamy. Witam przedstawicieli władz państwowych, pana senatora Rzeczpospolitej Polskiej, pana Wojciecha Klimę i pana Bogdana Pęka, senatora Rzeczpospolitej Polskiej. Witam naszego posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Piotra Ćwika.
Witam przedstawicieli władz samorządowych powiatu krakowskiego, radnych i członka zarządu powiatu krakowskiego, pana Arkadiusza Wrzosczyka. Witam serdecznie sekretarza powiatu krakowskiego, pana Adama Wójcika. Witam gorąco doktora Macieja Korkucia, naczelnika Oddziałowego Biura Edukacji Publicznej IPN w Krakowie. Gorąco witam osoby duchowne, księdza prałata Edwarda Ćmiela i czcigodnego księdza kanonika Włodzimierza Łukowicza. Witam serdecznie radnych Rady Miejskiej z przewodniczącym Rady Miejskiej panem Witoldem Grabcem. Witam serdecznie przedstawicieli służb mundurowych, komendanta policji Grzegorza Hajto i komendanta straży pana Wacława Siuduta. Szanowni Państwo, witam serdecznie przedstawicieli Stowarzyszenia Narodowa Skawina. Witam przedstawicieli innych stowarzyszeń i zarządów osiedla Samborek oraz mieszkańców gorąco witam. Witam serdecznie dyrektorów szkół z terenu gminy Skawina. Witam serdecznie i bardzo gorąco dziękuję przedstawicieli środowisk harcerskich Szczep Ognia, drużyny Biedronka i Czerwony Mak w Skawinie. Bardzo gorąco Was witam. Myślę, że dla Was to będą następne niezapomniane doświadczenia. Witam serdecznie pracowników Urzędu Miasta i Gminy w Skawinie oraz kierowników jednostek organizacyjnych. Jeżeli kogoś nie wymieniłem, to bardzo gorąco witam, bo wiem, że tu jest wiele innych osobistości, ale proszę Państwa, myślę, że ci najważniejsi są i trzeba im oddać cześć i chwałę. Dziękuję bardzo.
Uchwałę Rady Miejskiej w Skawinie o nadaniu nazwy rondu odczyta wiceprzewodniczący Rady Miejskiej pan Ryszard Majdzik.
Uchwała nr 5/57/15 Rady Miejskiej w Skawinie z dnia 25 marca 2015 roku W sprawie nadania nazwy rondu w Skawinie imieniem Żołnierzy Niezłomnych. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 13 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminy. Dziennik Ustaw z 2013 roku, pozycja 594 z późniejszymi zmianami. Rada Miejska w Skawinie uchwala, co następuje. Nadaje się rondu w ciągu ulicy Tynieckiej, usytuowanemu na działkach rezydencyjnych numer 533/1, 761/1, 761/2, 762/1, położony w Skawinie, nazwę rondo imieniem Żołnierzy Niezłomnych. Szczegółowe położenie ronda wymienionego w paragrafie pierwszym przedstawia mapa sytuacyjna, stanowiąca załącznik numer 1 do niniejszej uchwały. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Skawina. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od daty ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Małopolskiego. Podpisał przewodniczący Rady Miejskiej pan magister Witold Grabiec.
Proszę o zabranie głosu przez uczestnika tamtych wydarzeń, żołnierza niezłomnego, pułkownika Franciszka Oremusa.
Panie senatorze, panowie posłowie, przedstawiciele władz, zwłaszcza panie burmistrzu Skawiny, panie przewodniczący Rady, wy główni działacze dzisiejszego i twórcy dzisiejszego wielkiego święta w Skawinie, rodacy, nie tylko miasta Skawiny, ale całej okolicy i ziemi krakowskiej. Bo przecież ta krew, która się tu lała, pochodziła z różnych dzielnic województwa małopolskiego. Ta uroczystość w Skawinie poświęcona tym najbardziej wiernym, którzy mieli być przez nasz naród zapomniani. Takie były plany reżimu stalinowskiego, które kierowały naszym narodem przez prawie pół wieku.
To miejsce dzisiaj Skawina poświęca tym, których nie żałowali krwi i poświęceń naszej ojczyźnie Polski, Polsce i narodowi polskiemu. To akt godny ze wszech miar wielkiego uznania przez nasze społeczeństwo dla włodarzy tego miasta, a także Rady tej gminy, na co nie jest stać wiele miejscowości w naszym kraju. Taka jest prawda. Te słowa proszę przyjąć od jednego z ostatnich żyjących jeszcze weteranów. Nie tylko tej wojny II światowej, której 70. rocznicę będziemy obchodzić w maju tego roku, ale działań zbrojnych po jej zakończeniu, gdy Polska nie odzyskała niepodległości, które toczyły się także tu, na tej ziemi, tej gminy, z pełnym poświęceniem życia i do ostatniego naboju, nie tylko tu, ale na całym kraju 1956 roku. Polska musiała powstać, bo jeszcze my żyjemy, pamiętając słowa naszego hymnu, jeszcze Polska nie zginęła. Dziękuję bardzo.
Głos zabierze senator Rzeczpospolitej Polskiej, pan Bogdan Pęk.
Panie senatorze, panie pośle, panie burmistrzu, czcigodni przedstawiciele samorządu Łodzi, to mieszkańcy Skawiny, droga młodzieży. Ogromnie się raduje moje serce, że jestem tutaj dzisiaj z wami, bo ta uroczystość ma podwójną symbolikę. Pierwsza na wskroś współczesna i nowoczesna. I oceniam otwarcie tego ronda jako prognozę przyspieszenia obwodnicy nad którą, jak wiem, samorząd wspólnie ze wszystkimi ludźmi dobrej woli intensywnie pracuje. I jest to z całą pewnością spory krok na drodze do modernizacji komunikacji samochodowej w tym terenie, która jest piętą achillesową naszej władzy centralnej, a także władzy wojewódzkiej. Gratuluję panie burmistrzu, gratuluję panie przewodniczący. To bardzo cieszy, że możemy się tu dzisiaj spotkać, otwierając to rondo. No i jest wreszcie druga warstwa tej symboliki, warstwa, która w naszej ojczyźnie, jak powiedział przed chwilą pan pułkownik, często bywa zapomniana. A powiadają mądrzejsi od nas, że kto traci pamięć, kto zapomina prawdy, traci życie, traci podmiotowość, suwerenność i wszystkie inne najważniejsze atuty. Rondo Żołnierzy Niezłomnych. Gdy w nocy komunistycznej wyklęto ich, zapomniano, a wcześniej torturowano, skazywano często na śmierć i niszczono wszelkimi sposobami, wydawało się, że uda się wyrwać z serca narodu polskiego wszystko to, co jest sensem patriotyzmu. Ten patriotyzm jest przecież nie tylko w czasie wojny, ale zwłaszcza w czasie pokoju, kiedy nie tylko trzeba trwać, ale świadomie tworzyć lepsze jutro własnego narodu, własnej gminy, własnego powiatu, własnego regionu. Cieszę się, że obecne władze samorządowe gminy Skawina po wyborach działają w znakomitej atmosferze i politycznej, i organizacyjnej. Myślę, że ta nazwa wskazuje, iż będzie tu godzone to, co dla Polski najważniejsze. Współczesne potrzeby rozwijającego się kraju i pamięć, bez której nie da się tworzyć lepszego jutra. Dziękuję bardzo.
Oddaję głos posłowi na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, panu Piotrowi Ćwikowi.
Czcigodni księża, szanowni panowie weterani, panowie senatorowie, panie burmistrzu, szanowni państwo, przede wszystkim kieruję słowa podziękowania za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość świadkami.
Której jesteśmy świadkami.
I to dobrze, że w tym wymiarze lokalnym przywracanie pamięci żołnierzy niezłomnych dzieje się o wiele sprawniej niż na poziomie centralnym. Mamy tu chociażby w pamięci sytuację związaną z kwaterą Eł na warszawskich Powązkach i wszystkich reperkusji, które wokół tego tematu bardzo długo trwają i nie mogą się pozytywnie zakończyć dla rodzin, które oczekują na to, żeby pochować swoich bliskich, którzy zostali tam w sposób bezimienny pogrzebani.
Bardzo dziękuję za tą inicjatywę wszystkim, którzy się do niej przyczynili. Stowarzyszeniu Narodowa Skawina, które inicjowało wspólnie z panem wiceprzewodniczącym Ryszardem Majdzikiem. Dziękuję Radzie Miejskiej w Skawinie, że taka uchwała właśnie została podjęta. Myślę, że to nasz wspólny, zbiorowy obowiązek, żeby przestrzeń publiczną wypełniać tymi symbolami, które są związane z naszą przeszłością, w tym przypadku z żołnierzami niezłomnymi, ale też niosą w sobie wartości patriotyczne jako ten element wychowania patriotycznego dla nas wszystkich, nie tylko dla młodego pokolenia, ale dla nas dorosłych również. Gratuluję tego, że dzisiaj w Skawinie jesteśmy świadkami otwarcia Ronda Żołnierzy Niezłomnych i życzę więcej takich inicjatyw. Dziękuję bardzo.
Nastąpi teraz ceremonia odsłonięcia tablicy z nazwą ronda. Dokonają jej żołnierze niezłomni, pułkownik Franciszek Oremus oraz porucznik Bronisław Czekaj. Asystować im będą panowie senatorowie Bogdan Pęk oraz pan senator Wojciech Klima oraz wiceprzewodniczący Rady Miejskiej pan Ryszard Majdzik i burmistrz miasta i gminy Skawina pan Paweł Kolasa i pan poseł Piotr Ćwik. Całość, baczność.
Niech naród pamięta o was. Ta nazwa niech przetrwa po wszystkie czasy. Skawiny.
Spocznij.
O modlitwę w intencji pomordowanych i tych żyjących jeszcze żołnierzy niezłomnych proszę księdza prałata Edwarda Ćwieka.
Tę modlitwę poprowadzę w stule koloru czerwonego. W liturgii jest to kolor upamiętniający krew męczenników. Dziś dzień świętego Wojciecha, biskupa i męczennika. I dziś także wspominamy krew żołnierzy niezłomnych. Niech Bóg przyjmie tę naszą wspólną modlitwę. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak samego siebie. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech bratniej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości i oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja,
jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Ile tych bezimiennych w lasach pogrzebanych, ile tych rozstrzelanych nawet bez sprawdzenia danych, ile łez musiała wylać niejedna matka biedna. Gaśnie ogień na Podhalu, ginie Polska niepodległa. Agenci, kolaboranci, tak tu jest już od stuleci. Ja nie dam się zbałamucić, tak wychowam swoje dzieci. Ku waszej pamięci żołnierze wyklęci. Komuniści mordowali, teraz chodzą uśmiechnięci. Dla nich wrogiem był śmiertelny, to o wolną Polskę walczy. Za zdradę się nachapali, że na zawsze im wystarczy. Wy walczyliście do końca, a wróciliście na tarczy. Ja nie wstydzę się polskości nigdy i za żadne skarby. Kładli z dumą swoje życie na ten szaniec jak kamienie. Polegli w nierównej walce, lecz mieli czyste sumienie. To jest przeciw psom, co plują na ofiarę waszej śmierci. Za walkę o wolną Polskę chcą wymazać was z pamięci. W miejscach katyńskich grobów porosły już trawą. Wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech kajdany państwa pękną, Polacy na nogi staną. Kiedy sługusy Stalina urządzały wam rzeź krwawą, wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech młodzi o tym usłyszą i nie godzą się z przegraną. Ich wartości to ojczyzna i bezcenny honor. Grob się zgliszcza Polski, lecz te serca dalej płoną. Znaczyli ostatnie piętno na gołym betonie skronią. Niezłomność i wiara były ich ostatnią bronią. Chcieli walczyć do końca, nawet jeśli się nie uda. Polski już nie było, tylko jej podróba. Nie chcieli stać bezczynnie lub brać udział w tym gwałcie. Po tym jak nas sprzedano na wyprzedaży w Jałcie. Żyje jeszcze garstka tych, co dotrwali do odwilży. Mimo tortur i więzienia, to po latach z niego wyszli. Ja chcę ich upamiętnić, nie chcę z tego mieć korzyści. Lecz nie każdy to mnie słyszy, o niezłomnych dziś pomyśli. Gdy polscy oficerowie patrzyli na was z niebios, chcieliście honor Polski objąć ostatnią opieką. Wy byliście niepodlegli nawet pod ostatnią strzechą. Mimo stalinowskich kłamstw nie zapomnę was na pewno. W miejscach katyńskich grobów porosły już trawą. Wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech kajdany państwa pękną, Polacy na nogi staną. Kiedy sługusy Stalina urządzały wam rzeź krwawą, wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech młodzi o tym usłyszą i nie godzą się z przegraną.
Całość, baczność. Poczty sztandarowe. Sztandary wyprowadzić.
Spocznij. Na tym zakończyliśmy pierwszą część uroczystości nadania nazwy rondu. Zaproszonych gości proszę o przejście do budynku Sokoła, gdzie odbędzie się dalszy jej ciąg.